Dzisiaj gramy w grę, która nie rozwali wam mózgu. Jest ona najmądrzejszą grą na świecie. I tak, to nie jest Brawl Stars, to nie jest Roblox, to jest Stumble Guys! Tak, wiem, że, że teraz grają to ludzie, którzy żyją pod mostem. I pomyślałem, że zaczniemy w to coś grać. Czy w ogóle to nam psychikę popsuje, czy nie? Jestem nosorożcem. Będę o koło fortuny. I teraz sobie zakręcimy. Chociaż pewnie nic dobrego nam nie wyjdzie, widzowie. Już myślałam. Jakiś pingwinek. To jest mój najlepszy skin, do którego miałem. I gramy, jak dos- zaczęcie do jakąś koronę dostaniemy. Bo zagram dzisiaj pięć razy, pięć rund. I pokażę wam, czy jest... I zobaczycie, czy jestem dobry w Stumble Guys. No szybko, szybko. Tun, tun. Jak chcecie mnie dodać do znajomych, to wam później pokażę, jak się nazywam. Co to jest? Jak gracie oczywiście w Stumble Guys. A jak nie, to zróbcie konto. Tu piszę, jak się nazywam. Pyk, pyk. Boże, co tu się dzieje? Tun, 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 tun. Tun, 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 tun. Czemu oni robią gry, które małe bobasy mogą przejść? No tylko to jest proste. No kto by tego widzę nie przeszedł? Chyba jakieś bambiki. No patrzcie. Ja to nawet, nawet pierwszy przeszłem. No ludzie. O, jaki biedny nosorożec. O, spadają. Ui, ui, ui. Gdzie jestem? A tu. M- Mak. O. Dum, tum, tum, tum. E, what the sigma. Pewnie nie dam rady, tak mi się coś zdaje. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Jak on to zrobił? Ludzie! Czemu ja spadłem poza mapę? Poza te skrzydła. Ludzie spadają, się męczą, a ja jak Sigma Boy sobie to przechodzę. Sigma, Sigma Boy, na ma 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 moj. M, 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 O. Wygrywam każdą rundę, bo jestem Sigma, Sigma Boy, Sigma, Sigma Boy, Sigma, Sigma Boy. Jakieś piłki sobie używają. Mm.
Nie! Prawie bym... Błagam. Hop. Przejdę! Chyba. Jestem! Ja już myślałam, że nie dam rady. O, biedny królik. No królikowi współczuję, no bo prawie to przeszedł. Nara ludzie. O kurde, ja się trochę teraz boję. Jakby jakieś trudne, na przykład na ściganiu, robię taki ściganek na. O kurczę, ja się widzę, tego boję, serio. Ja nie dam rady. O kurczę, o dobra. Hop. Mogę tak dobrze. Muszę takim jednym skokiem. Ja się boję, że oni mnie zaemotkują i będzie. Hop. Oni się popychają tak. Hop. Hop. Ja. Mam nadzieję, że mnie nie wepchną. O kurde, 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 kurde. Dobra, jestem. Bananek. Bananek. Tu bananek. Oni spadają, oni się emotkują. Ja się boję, że ten lew mnie zamotkuje. Bo lew jest trudny. Dobra, za lewem idę. O kurczę. I nikt jeszcze nie odpadł? To oni są naprawdę jacyś, nie wiem, specjalni ludzie. Specjalni. O kurczę, ja się tam boję. Jestem. Tam. Ej, nie bez takich, bez takich. Dobra. Hop. Nie, nie. Hop. Jestem. Ja tam nie do... Nie, nie. No, no. Nie. Ale jeszcze, lepiej jeszcze pięć rund przed nami. Bananias Lukas. O ty podrabiancu, podrabiasz Lulasa Games. Podrabiasz Lulasa, ty bambiku. Bananie ty. Ale jakaś widzę reklama mi wyskoczyła, myślałem, mam ten. Tum, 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 tum. Ja muszę dzisiaj wygrać, a jak nie to się wkurzę i wywalę komputer. Znaczy ja nie gram na komputerze. I wywalę to przez okno. Ha. Pewnie jakaś ściganka, to jest na pewno. O, proste. Chyba, chyba każdy wie, co to jest. To nie jest jakieś mega trudne, nawet w ogóle nie jest trudne. Czemu się tak śpieszą? Ja to przechodzę w kilka sekund. Znaczy jak nie spadnę oczywiście. Muszę Ludzie się tu emotkuje. Znaczy ja też mam emotkę jedną, jak tu widzicie to serce. Ale ja jego nie mam zamiaru tego używać, bo czasem jak tego, to, to próbuję, to sam umieram. Serio, tak próbuję i kurde, nienawidzę tego. Nienawidzę tu chodzić. Serio. Szczególnie to w tym drugim, z tym drugim. Znaczy ten pierwszy przechodzę, ten popychacz, a ten drugi jest tak, jak dla mnie, trudno. Nie, przegram, przegram, przegram. Nara. Wiedziałem, bo było takie, to było widzowie nie do przejścia po prostu. Bo ludzie tam się zbierali, zbierali. Jeszcze cztery mm, gierki możemy przegrać. Dobra, już teraz nie myślę o wygranej, teraz już muszę się skupić, widzowie. No i wiecie co. Co to? Co to? Wyposaż. Dostałem. Poczekajcie, stać nas na coś, czy... No, czy nie stać nas na nic? Jesteśmy... Bieda w sklepie, ludzie. Płaczcie, nie ma nic w sklepie. Dobra, gramy. Ciach, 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 ciach. Mój gludzik biega. Brim, brim, brem, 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 brem. Pik, pak, puk, pak, pijak. Ale biegnę, ale biegnę. <laughs> Gdzie ty biegniesz, Wiesiek? Do Biedronki, a gdzie? No dobra. Five minutes later. Ha, pi, pierdoloność. Minut później. O nie, ja tu nie przeszłem. Boję się przy tych, tych. Przy tych zbijaczach. Nie wiem, jak to nazywać. Nazywam zbijacze te, te różowe. Bo po prostu nie mam do nich nazwy, serio. Ja je nazywam zbijacze. To jest trochę trudne. No, jakaś śnieżka tam. Nienawidzę tych śnieżek też. Kto lubi te śnieżki? Boże, nie spychajcie mnie, śnieżki. To jest, agres... to jest agresywne zwierzę, widzowie. To się zachowuje jak zwierzę. Banana Jan, jak to jakiś Abra mówi, Abra Srabra, którego nawet mam jego kod w sklepie, bo nie mam kogo wpisywać.
Bo Wojana raczej... No to było w ogóle to nie do przejścia, bo oni, bo oni się tam zbierali, oni robili jakieś, nie wiem, to musi być prosta gra, żebym, żebym przeszedł, bo takich gier to ja nie przejdę. Jak znowu będzie to, to ja nie wiem. To chyba się popłaczę, jak znowu będzie to. Jak boty. Jak boty mogą to przejść, ale nie. To było w ogóle do pomyślenia. Tum, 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 tum. Mam nadzieję, że teraz będzie coś prostego. No nie cały czas te zimne coś tam, ice coś tam. Dajcie coś pro, prostego, nie. Cały czas musicie takie dziwne. Nie no, to jest, to są chyba żarty. Trzeci raz? Twórcy gry chyba wiedzą, że, że słabo w to gram i chcą, żebym wygrał wreszcie. Jak twórcy gry chcą, żebym wygrał, to niech nie robią tego, takich rzeczy. No, wybu- wybuchło mnie. Po prostu... Nie, no ja muszę to od początku, no to jest bez sensu. Kto takie rzeczy robi? Jakieś emotki robią. Wkurza mnie to. Wkurza mnie ta gra. Ja już nawet nie chcę tego przechodzić. Jak to znowu będzie, to już nie, nie będę. W... To już skończymy odcinek. Jak znowu. Nie, ja nie chcę w to grać. <laughs> Dobra, zaskoczę się. <laughs> Zaskoczyłem. I tak, że nie chciałam wygrać, bo to głupia gra. Dajcie mi wreszcie inną grę, czy mam wychodzić z tej gry w ogóle ze Stumble Guysa? Bo to jest niewykonalne. Jak się wywala. Błagam, dajcie mi inną grę. Znowu. Dobra, teraz już nie myślę o tym. Muszę wygrać. Muszę, muszę się skupić. Aż mi głowa po, zabolała od, tych, od tej żulowej gry. A tak w ogóle to już zostało chyba... A tak w ogóle to już została ostatnia gra. Więc pewnie nie dam rady. Dobra, tutaj umiem jakoś grać. Tutaj umiem. Tutaj jest jakieś proste. Oni się męczą, a ja mam taką fajną taktykę. Ja ją pokazuję. Patrzcie. Tak i hop. To jest najlepsza taktyka taka. Hop, hop. Kurde. Nie, spadłem! Tego nie lubię. Tego popychacza. Nie, nie lubię na to spadać. To czerwone jest najgorsze. Mogli bez tego czerwonego i robić dziury zamiast tego czerwonego. Już wolałbym spaść w dziurę niż na to czerwone lecieć, serio. To czemu mnie to popycha?
E, e. Dobra. Nie, ja spadnę. Nie dam rady. Serio. Chyba. Nie, ten gościu da. Nie, gościu, gościu! Głupi gościu, nara.